Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii. I w tym odcinku... W sumie nie wiem, co będziemy <laughs> robić w tym odcinku, jeszcze się nad tym nie zastanawiałem. W sumie dopiero sobie przypomniałem, co robiliśmy w ostatnim odcinku i robiliśmy tutaj tą chatkę i ten fragment drogi tutaj. I z tego, co widziałem w komentarzach, raczej wam się to podobało. Także myślę, że w tym stylu drogi będą raczej robione w całym mieście. Tam na górze jeszcze trzeba będzie coś wymyślić, pewnie jakiś kościół czy coś. Tutaj was prosiłem, żebyście też dali znać, co chcecie tutaj zrobić. Ktoś zaproponował kościół, ktoś pomnik, ktoś jakiś taki mini park, w sensie parę drzew. Jeszcze się zastanowimy, co tu może być. A w tym odcinku fajnie by było zrobić coś po drugiej stronie miasta, powiedzmy. I teraz nie wiem, czy tam, czy może tutaj. O, wiem, mam pomysł. Możemy tutaj zrobić przejście, a właściwie to przejście jest już zrobione. Bo jak robiłem tutaj te ścieżki, to wam tego już nie pokazywałem, ale tutaj sobie wykopałem tunel i ten tunel prowadzi na drugą stronę, tutaj do naszego morza. Ale rybek. No, więc tutaj byśmy chcieli zrobić taką dzielnicę portową, gdzie wzdłuż by było jakieś molo i od tego odchodziłyby domki. Domki bym chciał na różnych wysokościach i tak naprawdę jeszcze nie wiem, jak to by miało tu wyglądać, ale mam taką wizję takiego miasta, właściwie takiej dzielnicy przy mieście, takiej brudnej, takiej wiecie, pełno ryb i te sprawy. I myślę, że możemy zacząć tutaj budować tą dzielnicę od pierwszego domku rybaka, który będzie tutaj. Myślę, że tutaj będzie pierwszy domek, tam będzie wejście i będzie jakaś kładka tu na górze z zejściem na dole i na dole będą domki. I tak to powiedzmy będziemy budować. Oczywiście wszystkiego nie wybudujemy naraz, bo to nie dam rady. Pewnie kiedyś na live będziemy kończyć takie rzeczy, budować jakieś pojedyncze domki czy inne rzeczy. Na razie skupimy się na tym, żeby po prostu tu zacząć i myślę, że tu sobie po prostu skopię takie schodki i pierwszy domek możemy już zacząć, także ja sobie zacznę tutaj budować chociaż to molo i przygotować sobie wszystko do budowy domku.
Dzień dobry. Zobaczcie, przywitała się kałamarnica Kamiła. Tak się prezentuje na ten moment mój postęp, jeśli chodzi o budowę tego domku. Tak naprawdę sporo, sporo drewna tu poszło. Nie sądziłem, że aż tyle. Ale no nie wiedziałem, jak to na dole rozwiązać, więc na dole jest to w ten sposób. Na razie trochę mi kobla brakuje. Nie wiem, czy jeszcze coś na górze będę robił, więc z czasem sobie tutaj dorobię takie filary do samego dna. Ale no jak widzicie, prezentuje się to w ten sposób. No myślę nie najgorzej. Jeszcze zobaczymy, co z tym zrobimy. Pewnie zrobimy tak, że podmienimy tu to drewno na ciemniejsze, żeby było takie namoczone. Tam na dole w ogóle zrobimy to najciemniejsze drewno, żeby to tak się zlewało troszeczkę. No na pewno będziemy kombinować, ale takie wykończenie to będziemy robić na jakimś live'ie, więc to sobie na razie zostawimy. Oprowadzę was po tym, co zdążyłem zrobić i tak naprawdę no, dużo tutaj nie ma, więc tutaj będzie domek. Zrobiłem już sobie ściany tutaj, tu przyjdą drzwi, tu będą drugie drzwi i tutaj jest wyjście na taki pomościk, tu pewnie będzie jedna czy dwie łódki i tu będę mógł sobie łowić rybki. Także tu na pewno będzie skrzynka, albo tu będzie skrzynka z takimi najpotrzebniejszymi rzeczami do łowienia rybek i jak będę chciał sobie pobyć trochę sam na tym świecie, to po prostu przyjdę tutaj i będę łowił rybki. Tutaj będzie jakiś domek i chciałbym... No jeszcze nie wiem, jak to wykombinuję, bo chciałbym tu piętrowy zrobić, ale tu jest mało miejsca i raczej nie będzie miejsca na schody, więc nie wiem, czy po prostu tu gdzieś nie zrobię drabinki do góry i na górze będzie jeszcze jedno piętro, ale łóżko będzie tutaj albo tutaj w kącie gdzieś. No nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie rozwiązane. Na pewno tych domków to będzie więcej, więc na razie się nie martwię, to jest pojedynczy domek. Tych domków tu będzie full, <laughs> przynajmniej taki jest plan, <laughs> żeby było ich tu full. No także zobaczymy, co z tego wyniknie. Także ja się zabieram do budowy domku i wrócę do Was, jak będę miał tutaj coś do dekorowania.
Okej, moi drodzy, dajcie znać, jak wam się na razie prezentuje. Oczywiście to jeszcze nie jest w 100% skończone, ale z zewnątrz myślę, że tak może zostać. Na pewno w środku jeszcze brakuje parę rzeczy, bo w środku jest pustka. <laughs> Także do środka na razie nie zaglądamy, do środka będziemy zaglądać, jak już tam skończę. Na razie chciałbym was poprosić, żebyście wypowiedzieli się, jak dla was ten domek wygląda z zewnątrz. Czy to pasuje na taką chatkę rybaka, czy nie. Specjalnie troszeczkę odpłynę, bo on z daleka wygląda dużo, dużo lepiej. No niestety nie mam Optifine'a, naciskam przycisk, którym zwykle przybliżam, ale to nic nie daje, bo muszę wgrać jeszcze tego Optifine'a. Niestety. Ale na razie dajemy radę i bez niego. Tutaj z drugiej strony są dwa okienka i to prezentuje się w ten sposób. No na dole te filary, które idą do samego dołu. I z tej strony on prezentuje się w ten sposób. Moim zdaniem jest to całkiem spoko. Spoko domek, pasuje tutaj. Oczywiście on jest troszeczkę wyżej, będą domki i niżej, i jeszcze wyżej, żeby to... nie wiem, to dzielnica chyba najlepiej to nazwać dzielnicą taką portową, czy rybacką. Może w ten sposób. Nie wiem, jeśli macie jakąś fajną nazwę, to możecie podać ją w komentarzach. No to tutaj będzie się to rozrastało z czasem, ale pomału, pomału, żeby to nam się też nie przejadło. Także tutaj przygotowałem sobie trochę rzeczy do dekoracji, jak widzicie. Mamy jakieś doniczki, mamy wędkę, item frame'y, mamy bambusa, mamy komposter, armor standy, bo tutaj mamy jeszcze taką skórzaną zbroję. Wiadomo, skórzana zbroja będzie imitowała takie kurtki, żeby w razie jak będzie sztorm czy coś, no to żeby się odziać. Mamy jeszcze troszeczkę drewna, które sobie przygotowałem tutaj do budowy, ale myślę, że już aż tyle mi nie będzie potrzebne. To zostanie na kolejne projekty. I to, co mi zostaje, to zabranie się za dekorację tutaj wnętrza. Ale, moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że te shulker boxy to jest złoto. To jest takie złoto. Naprawdę, tak mi tego brakowało, żeby przenieść sobie część magazynu tutaj. I jest za każdym razem, ja po prostu biorę te shulker boxy, segreguję wszystko w magazynie i po prostu jak buduję nową rzecz, to sobie po prostu odkładam tutaj na przykład drewno, tutaj rzeczy do dekoracji, tutaj jeszcze inne rzeczy i dzięki temu wszystko mam tutaj pod ręką i naprawdę pojedyncze rzeczy muszę iść do magazynu, a nie tak jak zwykle było, że co chwilę musiałem dygać do magazynu, bo o czymś zapomniałem.
Moi drodzy, jeść trzeba. Jak widzicie, już tutaj z kominka wydobywa się dym. Dym, zapomniałem słowa. O dym mi chodziło. I tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze pewnie będzie jakaś ścieżka w tamtą stronę, tu będą budynki na pewno. Także tu na razie jeszcze nic nie buduję, bo jeszcze coś będę budował. Wiem, to dziwnie zabrzmiało. Na razie chciałem Wam pokazać, jak to się prezentuje z tej perspektywy. Tutaj dorobiłem krzesełko, postarzyłem trochę tą naszą kładkę na dole, właściwie to nasze molo, gdzieniegdzie dodałem takie trapdory, że niby dziury, wiecie o co chodzi, żeby to nie było takie jednolite, tylko żeby mimo wszystko to wyglądało tak bardziej naturalnie, tak nieregularnie, coś w tym stylu. Możemy sobie wejść do środka i jak widzicie, w środku jest przytulnie, jest mało miejsca, ale no, mimo wszystko myślę, że miejsce tu jest całkiem spoko zagospodarowane. Tutaj mamy beczkę, tutaj mamy światełko i bambusa, mamy jakąś skrzynkę. Tu pewnie będę odkładał sobie jakieś rybki czy inne rzeczy, które będą mi potrzebne do łowienia, czy jakie będę miał z łowienia. Tutaj jest wędka tylko do dekoracji, tutaj jest ta zbroja i tutaj mamy, oj nie do góry, tutaj mamy łóżko i tu zrobiłem drzwi, tylko po to, żeby była taka ścianka. To nie chodzi o to, że tam są drzwi i po prostu drzwi dokądś prowadzą, tylko chodzi o to, żeby odgrodzić tą część tutaj od tej części sypialnianej. No, mała to sypialnia, no ale niech będzie. Na górze wiem, że wieśniaki nie będą wchodziły na górę, także tutaj jest drewno do kominka, jest kominek, jest jakaś skrzynka, jest no, cauldron to jest kocioł? Kociołek, tak, to jest chyba kociołek po polsku, o ile się nie mylę. Tutaj mamy też doniczkę z suchą roślinką i jakiś tam kominek, także tak to sobie wymyśliłem, tak to się prezentuje. Wiem, szału nie ma, ale myślę, że jest całkiem spoko, patrząc na to, ile tu było miejsca, nie? To takie idealny domek dla jednej osoby. Także na tle wschodzącego słońca ja Wam mogę podziękować za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Możecie też zostawić subskrypcję na kanale, to nie ominie Was żaden odcinek. A odcinki są we wtorki, czwartki i soboty, już zapomniałem. <laughs> Wtorki, czwartki i soboty oczywiście. Jeśli macie jakieś sugestie dotyczące serii, co można tutaj wybudować, co można przerobić, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, możecie dać znać w komentarzach. Ja wszystkie komentarze czytam, czasem Wam odpisuję, serduszkuję, także warto zostawiać te komentarze. A ja Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!